Na zatłoczonej izbie przyjęć Szpitala Uniwersyteckiego w Warszawie pięćdziesięcioletnia Janina Kowalska siedziała zgarbiona na twardym plastikowym krześle. Jej twarz, naznaczona zmarszczkami od ciężkiej pracy i trosk, wykrzywiła się w grymasie bólu, gdy przyciskała dłoń do klatki piersiowej. Oddychała z trudem, a pot perlił się na jej czole mimo chłodu panującego w pomieszczeniu. Janina miała na sobie znoszony płaszcz i przetarte buty. Jedyne, na co mogła sobie pozwolić po latach pracy jako sprzątaczka w fabryce tekstylnej na przedmieściach Warszawy. Nie uwierzysz, co wydarzyło się dalej w tej historii. Zostań do końca, bo zaraz dowiesz się, jaki sekret skrywał niepozorny naszyjnik starszej kobiety. Czekała już czwartą godzinę. Personel przychodził i odchodził, przyjmując pacjentów, którzy przybyli później od niej. Elegancko ubrani, z pewnością siebie, otrzymywali natychmiastową pomoc. Tymczasem Janina pozostawała niewidoczna. Przepraszam, wyszeptała słabym głosem do przechodzącej pielęgniarki. Czekam już bardzo długo, a ból się nasila. Młoda pielęgniarka Agnieszka Nowak zerknęła na nią przelotnie. Proszę czekać. Mamy dziś dużo nagłych przypadków, odpowiedziała chłodno, nawet nie zatrzymując się, by sprawdzić stan kobiety. W kącie poczekalni Janina ścisnęła w dłoni mały, pozornie zwykły wisiorek na skórzanym rzemyku. Był to jedyny przedmiot, który pozostał jej po matce. Prosty srebrny medalion z wygrawerowanym wzorem, który zawsze dodawał jej otuchy w trudnych chwilach. Do izby przyjęć wszedł młody mężczyzna w eleganckim garniturze, trzymając się za nadgarstek. Natychmiast podeszła do niego pielęgniarka, uśmiechając się szeroko. Pan Wiśniewski, co pana do nas sprowadza? Zapytała z troską. Chyba skręciłem nadgarstek podczas tenisa, odpowiedział, a już po chwili został zaprowadzony do gabinetu lekarskiego. Janina poczuła, jak łzy napływają jej do oczu. Ból w klatce piersiowej nasilał się z każdą minutą, promieniując do lewego ramienia. Z trudem łapała oddech, ale nikt nie zwracał na nią uwagi. W tym samym czasie, w innej części szpitala, młody rezydent, doktor Michał Kowalczyk, przeglądał dokumentację medyczną. Był to jego pierwszy rok pracy po studiach i stażu. Pochodził z małej miejscowości pod Krakowem i mimo prestiżowego stanowiska nigdy nie zapomniał o wartościach wpojonych mu przez rodziców, o szacunku dla każdego człowieka, niezależnie od jego statusu. Przechodząc przez izbę przyjęć w drodze do dyżurki, zauważył bladą kobietę, której nikt nie poświęcał uwagi. Zmarszczył brwi i podszedł do niej. Dzień dobry, czy wszystko w porządku? Zapytał, kucając przy niej. Mam silny ból, W klatce piersiowej, wyszeptała Janina z trudem łapiąc oddech. Michał natychmiast sprawdził jej tętno. Było słabe i nieregularne. Bez wahania zawołał: potrzebuję pomocy, możliwy zawał. Pielęgniarka Agnieszka podbiegła z niechęcią. Doktorze, mamy pilniejsze przypadki i... To jest pilny przypadek, przerwał jej stanowczo. Proszę natychmiast przygotować salę zabiegową i wezwać kardiologa. Gdy pomagał Janinie położyć się na noszach, zauważył wystający spod jej swetra prosty medalion. Kobieta, widząc jego spojrzenie, szepnęła: to po mojej matce, proszę, gdyby coś mi się stało. Michał delikatnie dotknął wisiorka, by go poprawić, i wtedy dostrzegł wygrawerowany na nim symbol. Jego oczy rozszerzyły się w szoku. Skąd pani ma ten medalion? Zapytał, ale Janina straciła przytomność. Nie przegap kolejnego rozdziału tej niesamowitej historii. Zostaw komentarz i subskrybuj kanał, aby dowiedzieć się, co kryje tajemniczy medalion i jak zmieni życie wszystkich bohaterów Janina. Otworzyła oczy w jasno oświetlonym pokoju. Pierwszą osobą, którą zobaczyła, był doktor Michał siedzący przy jej łóżku i badający z uwagą jej medalion. Gdy zauważył, że pacjentka odzyskała przytomność, uśmiechnął się ciepło. Jak się pani czuje, pani Kowalska? Zapytał, odkładając wisiorek na stolik. Lepiej. Co się stało? Zapytała słabym głosem. Miała pani zawał serca. Na szczęście zdążyliśmy z interwencją. Będzie pani musiała zostać w szpitalu przez kilka dni na obserwacji. Janina instynktownie sięgnęła do szyi, szukając medalionu. Proszę się nie martwić. Jest bezpieczny, powiedział Michał, podając jej wisiorek. Pani Kowalska, czy wie pani, co oznacza ten symbol na medalionie? Kobieta przyjrzała się staremu wisiorkowi. To pamiątka po mojej matce. Zawsze powtarzała, że to nasze dziedzictwo, ale nigdy nie wyjaśniła, co dokładnie miała na myśli. Michał zawahał się przez chwilę, po czym wyjął z kieszeni fartucha mały notes i otworzył go na stronie, gdzie miał naszkicowany, identyczny symbol. Ten symbol to znak rodziny Liwskich, jednej z najstarszych rodzin lekarskich w Polsce, znanej z niezwykłych odkryć medycznych przed drugą wojną światową. Na korytarzu rozległy się pośpieszne kroki. Do sali wszedł starszy, dystyngowany mężczyzna w idealnie skrojonym garniturze, doktor Andrzej Liwski, dyrektor szpitala i jeden z najbardziej szanowanych kardiochirurgów w kraju.
Doktorze Kowalczyk, słyszałem o pańskim pilnym wezwaniu dotyczącym tej pacjentki, powiedział chłodnym tonem, mierząc Janinę oceniającym spojrzeniem. Proszę wyjść, musimy porozmawiać. Na korytarzu dyrektor nie krył swojego niezadowolenia. Co pan sobie wyobraża, zatrzymując cały oddział dla takiej pacjentki? Z całym szacunkiem, panie dyrektorze, każdy pacjent zasługuje na taką samą troskę, odpowiedział spokojnie Michał, choć wewnątrz gotował się z gniewu. Nie o to chodzi, odpowiedział Liwski, rozglądając się nerwowo. Ta kobieta, ten medalion, skąd go ma? Twierdzi, że to pamiątka po matce. Rozpoznałem symbol z książek o historii medycyny. To znak pańskiej rodziny, prawda? Twarz dyrektora stężała. To niemożliwe. Wszystkie te medaliony były w posiadaniu rodziny Liwskich. Chyba że... Jego głos załamał się na moment. Jak ona się nazywa? Janina Kowalska. Kolor odpłynął z twarzy dyrektora. I jej nazwisko panieńskie. Nie wiem, ale mogę zapytać. Wrócili do sali, gdzie Janina przyglądała się im z niepokojem. Pani Kowalsko, zaczął dyrektor niespodziewanie łagodnym głosem. Czy mogłaby pani powiedzieć, jak nazywała się pani matka przed ślubem? Janina zawahała się. Maria Liwska. Była pielęgniarką przed wojną, ale straciła wszystko. Nigdy nie chciała o tym rozmawiać. Dyrektor Liwski usiadł ciężko na krześle przy łóżku, z niedowierzaniem wpatrując się w kobietę. Maria była moją ciotką. Zaginęła podczas wojny. Wszyscy myśleliśmy, że zginęła, wyszeptał. To by znaczyło, że pani jest... Co to wszystko znaczy? Przerwała zdezorientowana Janina. Dyrektor wziął głęboki oddech. Ten medalion to niezwykła pamiątka. To klucz do rodzinnego archiwum Liwskich, zawierającego bezcenne odkrycia medyczne, które mogą zrewolucjonizować współczesną kardiologię. Michał patrzył to na dyrektora, to na pacjentkę, próbując przetworzyć tę nieoczekiwaną informację. Panie dyrektorze, co ma pan na myśli? Andrzej Liwski wstał gwałtownie. Doktorze Kowalczyk, muszę natychmiast zamknąć oddział kardiologii. Nikt nie może się o tym dowiedzieć, dopóki nie zweryfikujemy wszystkich faktów. To sprawa najwyższej wagi. Wyszedł pośpiesznie z sali, zostawiając zdezorientowanych Michała i Janinę. Przez szklane drzwi widzieli, jak dyrektor wydaje polecenia personelowi, gestykulując energicznie. Co się dzieje? Zapytała przestraszona Janina. Michał pokręcił głową. Nie jestem pewien, ale wygląda na to, że pani medalion jest kluczem do czegoś niezwykle ważnego. A pani może być częścią rodziny Liwskich, jednego z najznamienitszych rodów lekarskich w Polsce.
Na korytarzu pojawiło się więcej personelu, a pielęgniarka Agnieszka, która wcześniej zignorowała Janinę, teraz wpatrywała się w nią przez szybę z niedowierzaniem. Doktorze, Janina chwyciła Michała za rękę. Czy to możliwe? Mama zawsze mówiła, że pochodzi z dobrej rodziny, ale nigdy nie chciała wracać do przeszłości. Twierdziła, że wojna zabrała jej wszystko, co kochała. Michał ścisnął jej dłoń. Wkrótce poznamy prawdę. Jedno jest pewne. Pani życie właśnie się zmieniło, pani Kowalska. I być może nie tylko pani. Następnego dnia szpital huczał od plotek. Oddział kardiologii był zamknięty dla odwiedzających, a przy drzwiach sali Janiny pojawił się ochroniarz. Personel szeptał po kątach, zastanawiając się, co takiego ważnego może być w zwykłej, ubogiej kobiecie, że sam dyrektor Liwski spędził przy niej całą noc, przeglądając stare dokumenty. Michał, mimo zmęczenia po nocnym dyżurze, postanowił zostać w szpitalu. Czuł, że jest częścią czegoś większego, niż mógł sobie wyobrazić, a los Janiny nie był mu obojętny, szczególnie po tym, jak widział, jak była traktowana przez innych pracowników szpitala. Około południa dyrektor wezwał go do swojego gabinetu. Michał zastał tam nie tylko Andrzeja Liwskiego, ale również dwóch starszych mężczyzn w eleganckich garniturach oraz Janinę siedzącą w fotelu z medalionem w dłoni. Doktorze Kowalczyk, zaczął Liwski, wskazując mu miejsce. Przedstawiam profesora Stanisława Liwskiego, mojego stryja, oraz mecenasa Jana Brzozowskiego, prawnika rodziny. A panią Janinę już pan zna. Michał skinął głową w stronę zebranych, zauważając, że Janina wygląda na równie zagubioną jak on. Spędziliśmy całą noc na weryfikacji dokumentów i historii rodzinnej, kontynuował dyrektor. Nie ma wątpliwości. Janina jest córką Marii Liwskiej, mojej zaginionej ciotki, która według oficjalnych dokumentów zginęła podczas Powstania Warszawskiego. Ale jak to możliwe, że nikt jej nie szukał później? Zapytał Michał. Profesor Stanisław, najstarszy z obecnych, westchnął ciężko. Po wojnie rodzina była w rozsypce. Wielu zginęło, inni wyjechali. Maria była pielęgniarką w konspiracyjnym szpitalu. Ostatni raz widziano ją, gdy pomagała rannym podczas ewakuacji. Później odnaleziono jej osobiste rzeczy wśród gruzów zbombardowanego budynku. Uznaliśmy, że nie przeżyła.
Ale przeżyła, wtrąciła cicho Janina. I wyszła za mąż za prostego robotnika mojego ojca. Nigdy nie mówiła o swojej przeszłości. Tylko czasem, gdy myślała, że śpię, płakała, patrząc na ten medalion. Maria zawsze była uparta. Uśmiechnął się smutno profesor. Pewnie myślała, że jej nowa rodzina będzie bezpieczniejsza z dala od nazwiska Liwskich. Po wojnie nie było łatwo dla przedwojennych elit. Mecenas Brzozowski odchrząknął. Przejdźmy do rzeczy. Medalion, który posiada pani Janina, jest jednym z trzech kluczy do rodzinnego skarbca Liwskich w podziemiach starej willi na Mokotowie. Dwa pozostałe są w posiadaniu profesora Stanisława i dyrektora Andrzeja. Skarbca? Zdziwił się Michał. Nie chodzi o złoto czy klejnoty, wyjaśnił dyrektor Liwski. W latach trzydziestych mój dziadek, profesor Adam Liwski, opracował rewolucyjną metodę leczenia chorób serca. Przeprowadził wiele udanych operacji, ale wybuch wojny przerwał jego badania. Wszystkie jego notatki, formuły i protokoły zostały ukryte w rodzinnym skarbcu, do którego dostęp miały tylko osoby posiadające specjalne medaliony z symbolem rodziny. Janina patrzyła z niedowierzaniem na medalion w swojej dłoni. I mówicie, że ten niepozorny wisiorek jest jednym z kluczy? Dokładnie tak, potwierdził profesor Stanisław. Adam Liwski był geniuszem wyprzedzającym swoje czasy. Jego metody mogłyby ocalić tysiące istnień, ale potrzebujemy wszystkich trzech medalionów, by otworzyć skarbiec. Michał zmarszczył brwi. Dlaczego więc przez tyle lat nikt go nie otworzył? Przecież mieliście dwa z trzech kluczy. Zapadła niezręczna cisza. W końcu dyrektor Liwski westchnął. Polityka, pieniądze, rodzinne konflikty. Po wojnie rodzina się podzieliła. Jedni chcieli ujawnić odkrycia dziadka dla dobra ludzkości, inni obawiali się, że zostaną one przechwycone przez komunistyczny rząd i wykorzystane niewłaściwie. Z czasem doszliśmy do impasu. Bez trzeciego klucza skarbiec pozostał zamknięty. A teraz? Zapytała Janina. Teraz wszystko się zmieni, odpowiedział profesor Stanisław z błyskiem wokół. Jutro o świcie otworzymy skarbiec. Być może uda nam się dokończyć to, co zaczął Adam Liwski prawie dziewięćdziesiąt lat temu. Michał spojrzał na Janinę, która siedziała oszołomiona, ściskając w dłoni medalion. Z ubogiej, ignorowanej kobiety nagle stała się kluczową postacią w historii polskiej medycyny. Pani Janino, zapytał cicho, jak się pani z tym wszystkim czuje?
Janina podniosła wzrok. W jej oczach oprócz zagubienia pojawił się nowy błysk determinacji. Przez całe życie byłam nikim, sprzątaczką, którą każdy mógł zignorować. Nawet tutaj, w szpitalu, byłam niewidzialna, dopóki pan się nie pojawił, doktorze Kowalczyk. Jeśli ten medalion może pomóc innym ludziom z chorobami serca, to chcę być częścią tego. Dyrektor Liwski niespodziewanie ukląkł przed swoją nowo odnalezioną kuzynką. Janino, w imieniu całej rodziny Liwskich przepraszam cię za te wszystkie lata, kiedy mogłaś być z nami, ale cię nie szukaliśmy. Za sposób, w jaki zostałaś potraktowana w tym szpitalu. I dziękuję, że mimo wszystko jesteś gotowa nam pomóc. Janina po raz pierwszy od lat poczuła, że naprawdę jest kimś ważnym. O wschodzie słońca następnego dnia cztery samochody zatrzymały się przed piękną, choć zaniedbaną willą w starej części Mokotowa. Z pierwszego wysiadł profesor Stanisław Liwski z mecenasem Brzozowskim. Z drugiego dyrektor Andrzej Liwski i jego żona Helena, znana kardiolog. Z trzeciego Janina, której towarzyszył Michał. Czwarty samochód przywiózł dwóch ochroniarzy i specjalistę od starych systemów zabezpieczeń. Stara willa Liwskich, otoczona wysokim murem porośniętym bluszczem, wyglądała jak relikt z innej epoki. Niegdyś elegancka rezydencja, teraz stała pusta i zapomniana, jakby sama czekała na odkrycie swoich tajemnic. To miejsce należy do naszej rodziny od ponad stu lat, wyjaśnił profesor Stanisław, gdy przechodzili przez skrzypiącą bramę. Po wojnie została znacjonalizowana, ale odzyskaliśmy ją w latach dziewięćdziesiątych. Nigdy jednak nie zdecydowaliśmy się tu zamieszkać. Zbyt wiele bolesnych wspomnień. Weszli do przestronnego holu, gdzie pod warstwą kurzu wciąż można było dostrzec ślady dawnej świetności. Marmurowe posadzki, kryształowe żyrandole, dębowe meble. Na ścianach wisiały portrety członków rodziny Liwskich, wybitnych lekarzy i naukowców. Tam jest wejście do piwnicy, wskazał dyrektor Andrzej na niepozorne drzwi pod schodami. Specjalista od zabezpieczeń oświetlił latarką stare, drewniane drzwi. To niesamowite! Ten mechanizm wygląda na lata trzydzieste, ale jest niezwykle zaawansowany jak na swoje czasy. W drzwiach znajdowały się trzy okrągłe otwory, idealnie pasujące do medalionów.
Profesor Stanisław, dyrektor Andrzej i Janina stanęli przed nimi, trzymając swoje klucze. Na trzy, powiedział profesor. Raz, dwa, trzy. Równocześnie umieścili medaliony w otworach i przekręcili je zgodnie z ruchem wskazówek zegara. Rozległ się cichy, mechaniczny dźwięk, a drzwi odskoczyły lekko. Specjalista od zabezpieczeń sprawdził, czy wejście jest bezpieczne, po czym skinął głową. Możecie wchodzić. Profesor Stanisław, najstarszy z rodu, jako pierwszy przekroczył próg, zapalając stary wyłącznik elektryczny. Ku zdumieniu wszystkich światła zapaliły się, ukazując długi korytarz prowadzący w głąb ziemi. Dziadek Adam myślał o wszystkim, powiedział z podziwem dyrektor Andrzej. Niezależne źródło prądu, wentylacja, wszystko wciąż działa po tylu latach. Na końcu korytarza znajdowały się stalowe drzwi z kolejnym mechanizmem na trzy klucze. Znów umieścili w nich medaliony i przekręcili je jednocześnie. Kiedy masywne drzwi otworzyły się, oczom zebranych ukazało się przestronne pomieszczenie wypełnione regałami z księgami, dokumentami i starym sprzętem medycznym. Na środku stał duży dębowy stół, a na nim zakurzony notes w skórzanej oprawie. Profesor Stanisław z drżącymi rękoma podniósł notes. To dziennik dziadka Adama. Otworzył go ostrożnie. Na pierwszej stronie widniała dedykacja. Dla przyszłych pokoleń lekarzy rodziny Liwskich. Niech ta wiedza służy ludzkości. Michał patrzył z fascynacją, jak profesor przekartkowuje dziennik, a jego oczy rozszerzają się coraz bardziej. Niesamowite. On naprawdę to zrobił. Opracował mało inwazyjną metodę operacji zastawek serca, która wyprzedzała swoją epokę o dekady, wykrzyknął profesor. Tu są wszystkie szczegóły, protokoły operacyjne, nawet projekty narzędzi chirurgicznych. Michał pochylił się nad dokumentami. Jako młody kardiolog rozumiał przełomowe znaczenie tego odkrycia. To mogłoby zrewolucjonizować współczesną kardiochirurgię, powiedział z podziwem. Janina stała z boku, nie do końca rozumiejąc techniczne szczegóły, ale czując wagę chwili. Podeszła do jednej ze ścian, gdzie wisiały stare fotografie. Na jednej z nich rozpoznała młodą kobietę w stroju pielęgniarki. Mama, wyszeptała, dotykając zdjęcia. Dyrektor Andrzej stanął obok niej. Tak, to Maria. Była ulubioną asystentką dziadka Adama. Teraz rozumiem, dlaczego powierzył jej jeden z kluczy.
Janina poczuła, jak łzy napływają jej do oczu. Przez całe życie byłam nikim, a teraz okazuje się, że jestem częścią czegoś tak wielkiego. Michał podszedł do niej i delikatnie objął ramieniem. Nigdy nie byłaś nikim, Janino. Po prostu świat nie potrafił dostrzec twojej wartości. Profesor Stanisław zamknął dziennik i spojrzał na zebranych z błyskiem wokół. Dzięki temu odkryciu możemy uratować tysiące ludzi cierpiących na choroby serca. Metoda dziadka Adama, udoskonalona przez współczesną technologię, może zrewolucjonizować kardiochirurgię. Co teraz? Zapytała Helena, żona dyrektora. Teraz, odpowiedział dyrektor Andrzej, musimy powołać specjalny zespół badawczy. Janina, jako posiadaczka jednego z kluczy i członkini rodziny Liwskich, będzie jego honorową przewodniczącą. Janina potrząsnęła głową z niedowierzaniem. Ja? Ale nie jestem lekarzem. Nie znam się na medycynie. Nie musisz, uśmiechnął się profesor Stanisław. Potrzebujemy kogoś, kto będzie przypominał nam o tym, co najważniejsze, że medycyna służy wszystkim ludziom bez względu na ich status czy zamożność. Kogoś, kto doświadczył niesprawiedliwości systemu i może zapewnić, że odkrycia twojego pradziadka będą dostępne dla każdego. Michał ścisnął dłoń Janiny. A ja, jeśli profesor pozwoli, chciałbym być częścią tego zespołu. Wierzę, że wspólnie możemy zmienić oblicze polskiej kardiochirurgii. Dyrektor Andrzej skinął głową. Po tym, jak zauważyłeś pacjentkę, którą wszyscy ignorowali, udowodniłeś, że masz w sobie ducha prawdziwego lekarza z rodu Liwskich. Wracając do samochodów, Janina zatrzymała się na moment przed willą i spojrzała w górę, na okna, za którymi kiedyś mieszkała jej matka. Dotknęła medalionu na szyi, symbolu, który zmienił jej życie. Dziękuję, mamo, wyszeptała. Wreszcie wróciłam do domu. Miesiąc później, w głównej auli Szpitala Uniwersyteckiego odbywała się konferencja prasowa. Dyrektor Andrzej Liwski, profesor Stanisław, doktor Michał Kowalczyk i Janina siedzieli za stołem prezydialnym, gdy dyrektor ogłaszał powołanie Instytutu Kardiologii imienia Adama Liwskiego oraz rozpoczęcie prac nad wdrożeniem przełomowej metody operacji serca. Na widowni siedziała pielęgniarka Agnieszka, ta sama, która zignorowała Janinę na izbie przyjęć. Z niedowierzaniem patrzyła, jak kobieta, którą potraktowała jak powietrze, teraz odbiera gratulacje od ministra zdrowia. Po konferencji Janina podeszła do Agnieszki.
Pamiętam cię, powiedziała cicho. I mam nadzieję, że ty też będziesz mnie pamiętać. Nie po to, by chować urazę, ale by nigdy więcej nie ignorować pacjenta tylko dlatego, że wydaje się nieważny. Odwróciła się i dołączyła do Michała, który czekał na nią z uśmiechem. Razem wyszli z auli, gotowi rozpocząć nowy rozdział, nie tylko w historii medycyny, ale także w swoim życiu. Czy ta historia nie pokazuje, jak pozory mogą mylić? Nigdy nie wiesz, kogo masz przed sobą i jaką wartość nosi w sercu. Subskrybuj nasz kanał już teraz, aby nie przegapić kolejnych poruszających historii, które odmienią twoje spojrzenie na świat. Kliknij subskrybuj i podziel się w komentarzu, co najbardziej poruszyło cię w tej opowieści. Nie przegap kolejnego filmu, jest pełen emocji. Porzucony na lotnisku z biletem i przestraszoną córką. Ale kiedy agent imigracyjny przeczytał imię dziecka, zadzwonił do F B I, więc zarejestruj się teraz i aktywuj dzwonek, aby nie przegapić tych emocji.